Witam Was, kochani, serdecznie, jak zawsze z Centrum-Harmonii. Moje imię jest Gracjana. Dzisiaj chciałam parę informacji Wam przekazać. Na samym początku już Państwo w większości obejrzeliście sesję hipnotyczną z Krystyna. I jak zauważyliście, ta sesja jest bardzo ciężka. Na początku przyszedł moment, że myślałam, że już nie wiem nic dalej i z pomocą był Wezjusz, bo on obserwował to całe zajście i po prostu podał mi tylko informację i wtedy poszło bardzo pięknie, płynnie. I właśnie w te momenty, gdzie Krystyna miała po prostu stworzoną iluzję ciemności, jakichś bytów, którzy nie pozwalają jej wyjść z tego miejsca. I jeżeli się zastanowicie, że myśli tworzą, tak samo każda istota jest w stanie stworzyć sobie po prostu taką ciemną stronę, że jest wstrzymywana, nie może, ale my sobie stwarzamy sami. Istnieje ciemna strona, ale nie w tym stylu, że jesteśmy w zagrożeniu, że reptylianie czy coś nas tam zakładają mechanizmy, czy coś z nami cały czas robią. Jeżeli zwrócicie uwagę, te wszystkie sesje, które ja prowadzę do tej pory, żeście obejrzeli, to wszystkie dusze przechodzą przez poziomy duchowe i czy sobie wyobrażacie, że jakaś dusza, która ma pozakładane jakieś mechanizmy, jakieś jest w rękach czyichś tam, czy ona by weszła na poziom duchowy tej, mówmy, jasnej strony? To jest niewyobrażalne, a nasi nauczyciele czy z wyższej półki, przecież oni nas cały czas obserwują, oni wszystko słyszą, nasz każdy ruch wiedzą, każde słowo, które mówimy, każdy czyn i tam jest to kodowane. Jeżeli jak zauważyli, bo w różnych sesjach zależy od sytuacji, zależy od rzeczy, jakie dusza przeżyła czy doświadczyła, wchodzi na takie poziomy i tam dalej, i coś dalej, i dalej. A właśnie te iluzje, które stwarzamy wkoło siebie, zatrzymujemy swój własny rozwój, zamykamy się po prostu w przestrzeni ciemnej, szarej, To jest takie życie po prostu bezlitosne, tak? I idziemy w jednym kierunku. Dlatego ja zawsze mówię, bądź wesoły, żyj życiem, poruszaj się, bądź miły, doświadczaj, ciesz się i zobacz w drugim, że to są też dusze, oni też doświadczają. I to jest ważne. Czy chcesz pozdrowić, czy nie, kiwnij ręką i to wystarczy. To pokaż, że ja jestem przyjazny, przyjazna do ciebie, bo pochodzimy wszyscy stamtąd. A właśnie jak zauważyliście, w tej regresji stało się to, bo to nie jest z jednego życia, to tak samo jest z innych żyć nazbierane i to tworzy się po prostu taka forma ciemności, z której dusza musi samoczynnie wyjść, ale jest ciężko, jak o tym nie wiemy, tak? I żyjemy w tym smutku i w troskach. I właśnie przez takie regresje dochodzi do uwolnienia, dochodzi do tego punktu, trzeba wejść do tego punktu, odnaleźć ten punkt, zaprowadzić tamtą duszę. Właściwie dusza sama idzie, tam wtedy przeskakuje w te miejsca, gdzie coś się tam nazbierało. I to jest bardzo interesujące i ciekawe i daje do zastanowienia. Zastanawiamy się co dnia nad samym sobą i żeby nam było właśnie dobrze, żebyśmy nie mieli takich rady starców, że musimy... To nie jest kara, bo się pytam, czy jest kara, to jest coś innego. My musimy wtedy powtórzyć, ale wchodzimy w jeszcze troszeczkę głębsze bagno, żeby to doznanie było bardzo silne, żebyśmy rozpoznali. A czy rozpoznamy, to też od nas zależy, tak? Dlatego deptajmy po tym świecie lekko, radośnie i w miłości po prostu, tak? To do tego tematu i czekam na wasze komentarze, na wasze uwagi, jeżeli chodzi, może macie jakieś pytania, tak, bo ja nie zadaję, nie przygotowuję pytań, ja zawsze w tej sytuacji, w której się dusza znajduje, wtedy ja pytam, ja nie przygotowuję się do tego, po prostu idę z pustą głową i muszę właśnie dopilnowywać sytuacji i odpowiednie pytania zadawać, tak? Na tym to polega. Teraz jest inna sprawa. <clears throat> Widzieliście u nas były w odwiedziny Agnieszka, Anna, dystrybutorki z Polski. Serdecznie Was pozdrawiam i miłe dziewczyny. I oni mają olejek GrazJa Oil. Także zapraszam do zakupu.
Następna już tura idzie po prostu i przede wszystkim wzięli książki moje ze sobą za kurtyną tętni życiem, bo wiem, że z Polski przede wszystkim chodzi o was, kochani, którzy w Polsce mieszkają. Wiem, że ja jestem w euro, wy jesteście w złoty, to jest dzień do nocy i właśnie z przelewaniem pieniążków przez bank na zagraniczne konta są problemy, bo te koszty są duże, ja rozumiem, ale nieraz ja jestem też bezradna, tak? No ale jest właśnie teraz ta sytuacja, że Ania i Agnieszka mają książki, cały karton, chyba 100 sztuk poszedł, mają tam w Polsce. Zamawiajcie u nich bezpośrednio, płacicie w złotówkach, bo oni te 16 euro na złotówki przeliczyli, tak? I także mają też, zabrali sobą orgonity, są różne kolory i pytajcie się ich, oni sami doświadczają z orgonitem, żeśmy tutaj robili różne, ja im pokazałam, jak orgonit działa na ciało, sami doświadczyli, doznali i pytajcie się ich, oni wam o tym powiedzą. Więc zapraszam serdecznie na zakup mojej książki. Tak już powiedziałam, już mam w niemieckim języku pierwszy tom. Jest wpisana teraz w hiszpańskim języku, akurat jest w trakcie. No i jest w trakcie pisania drugi tom. Chciałam troszeczkę wcześniej, marzyłam o tym, że maj, czerwiec bym wydała, ale są leciutkie zmiany. Mam literatkę. Witam serdecznie, pozdrawiam, dziękuję. Się dużo osób zgłosiło, żeby pisać drugi tom i już mam bardzo miłą panią i pracujemy właśnie dalej nad tą książką. Także powiedziałam, dałam taki termin do października. Będę chciała, żeby była książka, drugi tom w sprzedaży i od razu z wydawnictwa duża część pójdzie też do Agnieszki i Ani, żeby oni właśnie tam dysponują w Polsce. Zgłaszajcie się do niej. Moje strony znacie, mea minus oleum i tam wszystkich dystrybutorów macie, tak samo w Polsce i macie dystrybutorów w USA, w Holandii, w Szwajcarii, w Niemczech. I teraz jeszcze Mam taką sprawę, sprawdzajcie, w jakich krajów nie ma i ochotników, którzy chcą się zająć w tym kraju, w którym nie mamy na stronie, tak? Zgłoście się jako do dystrybucji, czy we Włoszech, czy w dużo krajów, Francja na przykład nie mamy jeszcze. Ach, no sprawdzajcie tam, w Irlandii nie mamy, tak? Czy w Anglii. Pytajcie się o to, bo zamawiacie u mnie bezpośrednio, tak? A pytajcie się, czy ktoś tam jest dystrybutorem. No na razie od nas bezpośrednio te kraje, gdzie nie mamy dystrybucji. A książki u mnie bezpośrednio, z innych krajów są u mnie bezpośrednio i jeżeli któryś z dystrybutorów w danym kraju będzie miał zapytanie o książki, bezpośrednio wyślemy karton książek do danego dystrybutora, ale jak się pytacie tam, no to będzie zainteresowanie, to Wam udogodnimy, żebyście nie mieli problemu właśnie z tymi dodatkowymi kosztami wysyłek i przelewu pieniędzy, tak? No i nie wiem, czy jeszcze mam coś dodać. Jeszcze jedną mam sprawę, tak, ja Wam obiecałam dalszy ciąg o AIRL. Przygotowuję się, właśnie przyszedł ten moment, ja chciałam, to co się chce, nie zawsze się staje. Coś mnie wstrzymywało, zaczęłam tłumaczyć i po prostu to był kogel-mogel w głowie, ja nie mogłam, nie miałam koncentracji, nie wiedziałam, co się dzieje. Ja byłam wstrzymywana od, żeby po prostu Wam przekazy od AIRL dalej nakręcać. I w pewnym momencie się zorientowałam, że coś będzie i dlatego ja nie mogę wcześniej tych informacji o AIRL przekazać. I rzeczywiście potwierdzam to po pobycie Ani i Agnieszki, po ich sesjach hipnotycznych, przelały się informacje, które są identyczne, bo ja znam z niemieckiego te informacje właśnie, o którym ja Wam będę po prostu tłumaczyć, które AIRL, ten kosmita AIRL przekazał. I właśnie to był moment, coś mnie trzymało, nie dopuszczało, żebym ja dalej. No bo to jest wiadomo, jeżeli ja bym już Wam przekazała te informacje, to potem każdy by o, one widziały, oglądały i teraz wiedzą, tam się zakodowało i mówię. I to jest bardzo dobre i cieszę się z tego, że mam taką pomoc odgórnie, że po prostu kreują mną, czy wstrzymują, czy ten instynkt, słucham się na mnie, macie to miejsce, słuchajcie się też, tylko Wam własny instynkt zawsze powie, czy to jest dobre dla Was, czy jest złe. Jeżeli się tutaj odczuwa niepokój, to to jest złe, że to jest dla was niedobre. To żeby, nie wiem, jak byliście kuszeni i namawiani, po prostu bierzcie odstęp od tego, odczekajcie. A jeżeli jest dobre uczucie, taka radość się w tym miejscu zaczyna, takie odczucie radości, to właśnie jest ten przekaz, bo my mamy wszystko w sobie, my mamy połączenie ze światem duchowym, z naszymi przewodnikami, opiekunami i właśnie otrzymujemy. Także, kochani, nie przejmujcie się tymi odczuciami czy lękiem, że ktoś za was coś, tego nie ma. Wy jesteście po prostu panami własnego losu. Słuchajcie siebie, idźcie swoją drogą, cieszcie się życiem, radujcie i nie bójcie, nie dopuszczajcie, żeby jakikolwiek w was się lęk czy strach wybudował, rozbudował i was zabudował, bo to jest niepotrzebne. A jeszcze inne rzeczy, nie gniewajcie się na te miejsca, gdzie jakieś tam dusze zostały wisieć na jakichś przestrzeniach, czy w jakichś obiektach. I nie oskarżajcie ich za to, że one wam przeszkadzają żyć, czy robić interesy, czy to, czy tamto. Nie oskarżajcie ich za to. Nie przeganiajcie ich, nie wyzywajcie ich, bo jeżeli wy to robicie, a te dusze naprawdę nie są winni tego, tak? I z takim oskarżeniem idziecie z powrotem do góry i jakie sprawozdanie będziecie zdawać, jeżeli niewinne dusze obwiniacie za wasze niepowodzenia? Jeżeli coś, jakieś niepowodzenia przychodzą i człowiek ma takie krótkie zapaści, dlaczego ja, dlaczego mi to nie idzie, to po prostu zdaj sobie z tego sprawę, że w tym życiu nie jest tobie dane, żebyś miał to, prowadził to czy tamto. To znaczy się, jeżeli ci nie idzie, a ze wszelką siłą i mocą szukasz przyczyn, że coś blokuje mi. Nie, to jest to, że właśnie nie jest. Słuchajcie się tego sami, posłuchajcie tej regresji, to są wskazówki. Po prostu nie jest wam dane, zostawcie to i inwestujcie w coś innego, cieszcie się czymś innym, a to niech obejmie ktoś inny, bo właśnie temu jest to dane, a my blokujemy, żeby tam ktoś inny tego nie przejął, czy nie poprowadził, czy coś. I ja wam tylko zwracam uwagę, a wy zrobicie jak wy chcecie. I Jeżeli uważacie, że ja mówię za dużo, albo was tym obciążam, albo wam mieszam, no dlatego macie instynkt, słuchajcie sami, co ja mówię. Teraz będę wprowadziła następne tematy. Chodzi o pielęgnację ciała, o różne zdrowe, naturalne kosmetyki. Ja w tym czasie, co ja robiłam patent na GrazJa Oil, w tym samym czasie rozwinęłam dodatkowo, ja chciałam dodatkowo prowokować, ale produkować, tylko zrezygnowałam z produkcji. To jest maseczki dla twarzy, ciała, jakie chcesz, nawet całego ciała, dlatego że każda maseczka, tak, a to ja po prostu wytworzyłam, to jest wszystko z naturalnego, ze świeżego, świeże środki, tak. I jeżeli bym chciała to <clears throat> jakoś produkować jakiś w torebkach, w tych, że się wyciska te kremy, czy różne, czy obojętnie, albo czy w plastikowych tych pojemnikach, <clears throat> tak, to bym musiała środek konserwacyjny by musiał tam wejść, a jestem tego przeciwnikiem. W moim olejku nie ma żadnego środka konserwacyjnego, nie ma alkoholu, nie ma niczego, po prostu jest wszystko jest z natury, tak jest 4 lata, po prostu jest to trwałe, to sobie wyobraźcie sobie, bez środku konserwacyjnego, nie? W tej recepturze, co mi było z góry podane, tak skomponowane, że bo to kroplami jest tam odliczane, tak jest to, że nic się nie, 4 lata jest po prostu świeże. Dlatego tą maseczkę ja mam tak samo. To nie jest patent, jak to się nazywa? To już coś jak patent, nie? Na tą maseczkę. Co to jest?
Receptura.
Nie, nie, ale to co już ja mam, bo ja mam ten papier, co to jest? Na to, ma tą erkę, że to jest
Doświadczenie?
zarejestrowane.
No.
Tak? I to jest w Niemczech zarejestrowane. I właśnie chciałam to wprowadzić też i tego po prostu nie zrobiłam tylko ze względu, że by musiało coś konserwacyjnego wejść. I doszłam do wniosku, przecież to nie jest tajemnica i tego nie chcę trzymać. I bo to była bzdura, to zabieram do grobu coś, co mogę wam dać. I ja właśnie wam pokażę wszystkie składniki, jak to się robi. Robi się bardzo szybko. Te składniki macie w domu.
Ma to każdy. Robicie sobie sami i skorzystajcie tego. Widzicie, mi nie zależy na tym, żeby jakieś tam dorabiać się, ja się niczego nie dorobiłam. Jestem jaka jestem i mi jest bardzo dobrze z tym. I się czuję bardzo lekko, nieobciążona i wam po prostu dam. Następna sprawa, będę rozmawiała o MMS-ie. Właśnie wprowadziłam, wypróbowałam wszystko, jak wiecie, ja co mi wchodzi, jakaś informacja, czy coś wyczytam, czy coś, jak robię przy tym przystanek, to ja to chcę sprawdzić. Sprawdzałam bardzo dużo rzeczy i probantem jestem ja jako pierwsza, a potem moja rodzina, czy zwierzęta, tak. Tak jak widzicie, mój mąż ma właśnie, jest zdiagnozowany, diagnostykę ma i to jest, jak to się nazywa, jak u lekarza w tym, co robili, to się nazywa?
Biopsji.
Diopsję ma zrobioną, bo wysłałam mojego męża koniecznie na diopsję, bo on już to ma od chyba 13 lat, wpierw jako to było, jako się ma tą warcę, ta kurzajka, to już w Niemczech lekarze go zaniedbali, bo to można było już sprawdzić. Potem tu w Hiszpanii to się pociągnęło tak, aż się nieprzyjemna zrobiła taka narośl, tak, no i muszę wam powiedzieć, że jakiekolwiek diagnostyki, jakieście tam słyszeli, się nie sprawdziły. Wysłałam mojego męża na diopsję i się okazało, że ma białego raka skóry. I jakieś tam w herbatki kładzienie palca, jakieś tam masowanie limfów, no to bym go zaprowadziła z moim sumieniem do trumny. Bym chciała się mojego męża pozbyć, a już jest tak daleko, właśnie my wiemy, co jest i wiemy, że może straci po prostu dotąd. Być może przez MMS bierze cały czas, miał teraz wyniki krwi robione, powtórzone przed operacją, wyniki ma świetne wyniki. Także może mu tylko naprawdę wytną mu tylko to, co jest tutaj do wycięcia i paznokieć mu ściągną i tą skórą mu po prostu przełożą, tak, bo to są nowe metody, że zostawiają skórę i nakładają, bo jest potem czucie z powrotem, tak. Zobaczymy, zostawiam w rękach chirurgów plastycznych, bo będą to robili. Teraz co mojego do psa Paulo, który był spuchnięty, widzieliście to nagranie, był obolały, nie dał się dotknąć palcem. I była diagnostyka.
Może mój pies, żebym posłuchała się tego, może on już by tutaj nie był. Mój pies biega, skacze, staje na szafki, po prostu zrobił się żywy i młody z powrotem, opuchlizna zeszła. Zastanawiałam się, co to może być, co to może być. Dostałam połączenie, przyszły informacje i że to jedzenie suche, które on dostaje, po prostu zareagował alergicznie i on to jedzenie już jadł 2 tygodnie. A to jedzenie, bo mój pies po kastracji w ciągu miesiąca 20 kilo przybył, to są hormonalne sprawy, bo on nie je dużo. I mu weterynarz mojego męża namówił na worek karmy za 100 euro, że on tylko mu dajcie parę z tego i raz dziennie, tak? Głodówka, parę tego i pies dojdzie do normy. Stało się odwrotnie. Rzeczywiście ta informacja, która do mnie przyszła, zabrałam od razu tą karmę i dostał normalną suche jak inne psy i jak on miał. W ciągu 2 dni opuchlizna zeszła z niego, nic go nie boli, pies wstał na nogi, pies biega i proszę Rexusa, który właśnie mi tą informację podał, tak się połączył, i Wesius. I mam nadzieję, że mój pies tak długo, jak mu jest dane, w takiej kondycji zostanie. I jeszcze do tego zaczęłam mu dawać MMS-a. 2 krople dziennie, to po prostu Wam wytłumaczę. Nie wolno przekroczyć 5 albo 6 kropli dziennie w dawce, tak? Zaczynajcie, ja zaczynałam i dla męża, my wszyscy pijemy, moje wnuki raz dziennie, na początku 3 razy dziennie, żeby odrobaczyć w razie czego psy, koty, tak? I moje psy czują się wyśmienicie. Mój mąż ma świetne krwi wyniki, po prostu już go ten palec wygląda lepiej, tylko naturalnie trzeba wyciąć, bo to jest stara historia, a to już dzikie mięso jest, tak? I tego to nie musi być i to nie zniknie, trzeba to po prostu wyciąć. Moja synowa karmi jeszcze mojego wnuczka, tak? Jak zakończy karmienie, zacznie też brać, bo jak wiecie, ona ma pod spodem, ma odcisk, który był też diagnozowany. I no tak, no w pierwszej chwili Lepiej było. Niestety ten odcisk powiększył się. Także będzie brała MMS-a dopiero po zakończeniu karmienia, a ona zawsze karmi do roku, być może do roku, nie? Zobaczymy, będzie wszystko zależało od tego. Jeszcze musi sama pocierpieć. Robimy inne metody. Także ja się bardzo dobrze czuję i Wam powiem, jak brać. To będzie specjalny program o MMS-ie, dlatego że jest sprawdzony w mojej rodzinie, na zwierzakach, psach, kotach i jeszcze przygotowuję się, żeby moje kury, kaczki, indyki, pawie tak samo odrobaczyć, bo my nie wiemy, oni z ziemi jedzą wszystko, także i mogą, a robaki przez jedzenie dżownic kury dostają robaczyce, bo to już jest potwierdzone i teraz tylko muszę całkowicie wynaleźć, jakie dawki im, jak to przyrządzić, nie? Bo psu się przyrządza jak dla człowieka, a kotom znowuż całkiem inaczej, tak? Znowuż ten MMS się podaje. I na dzisiaj, także wiele rzeczy wprowadzę Wam. To jest dla Was, to jest do kupienia, to jest, wiadomo, nic za darmo nie ma, trzeba kupić, to nie jest drogie. I zostańcie zdrowi, bądźcie zdrowi, odrzucajcie od siebie wszelką iluzję, ona Wam jest niepotrzebna, nie bójcie się niczego, nie stwarzajcie lęków i bądźcie szczęśliwi na ten moment. Także wiele programów czeka na Was. Zostańcie zdrowi. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie i namaste.